Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Dzisiaj słoneczku w Poznaniu wita nas swoim blaskiem i ja witam Was z uśmiechem i zapraszam do wspólnego poćwiczenia pięciu rytuałów tybetańskich. Hania już się z nami wita, dzisiaj sercem z nami. Haniu, życzę Ci przyjemności w ziemi lubuskiej. I witam wszystkie osoby, które już czekają na to, żeby można było podjąć wyzwanie i poświęcić troszeczkę czasu, tylko i wyłącznie dla siebie. Wyzwolić ogrom energii w swoim ciele, uelastycznić i porozciągać nasze ciała po to, żebyśmy uzyskali sprawność, po to, żebyśmy mogli być jak najdłużej młodzi, piękni, żebyśmy mogli cieszyć się życiem. Bardzo ważna sprawa, dbanie o swoje ciało. Ważna sprawa jest, żeby dbać o swojego ducha, ale Pojazd nasz, czyli ciało, którym się poruszamy po tej ziemi, jest też niezwykle ważny, bo będziemy na pewno dużo gorzej czuli się sami ze sobą, jeżeli te nasze ciała nie będą funkcjonowały tak, jakbyśmy chcieli, a niestety z wiekiem jest to coraz trudniejsze. Dlatego też. Ta gimnastyka daje nam gwarancję tego, że będziemy mogli nawet w późniejszych latach cieszyć się zdrowiem, cieszyć się życiem i cieszyć się ogromną sprawnością, a jednocześnie podczas tej gimnastyki łączymy się z naszym ciałem, skupiamy się na sobie, skupiamy się na oddechu. Staramy się, żeby myśli nie uciekały gdzieś daleko, tylko żeby w tym momencie znajdowały się dokładnie w tu i teraz, znajdowały się dokładnie w naszym ciele, analizowały każdy ruch i każdy oddech. Po to, żeby można było wykonać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, co jest niezwykle ważne. Dlatego absolutnie nie zrażajcie się tym, jeżeli na początku jakieś ćwiczenie nie wychodzi Wam dokładnie tak, jak ja pokazuję. Macie na to całe mnóstwo czasu, żeby ciało się przyzwyczaiło, żeby się oswoiło i nauczyło dokładnie takich ruchów. Nieważne jak to wykonacie, ważne, że jesteście, ważne, że to robicie regularnie każdego dnia, a z czasem z całą pewnością wszystko będzie wychodziło tak jak potrzeba. Pijemy wodę podczas gimnastyki, przypominam, koniecznie uszykujcie sobie wodę ciepłą od samego rana. A jeżeli dopiero zaczynacie przygodę z rytuałami, to Dajcie sobie przyzwolenie na to, żeby rozpocząć od trzech powtórzeń, zwiększyć sobie o dwa co tydzień i przez kilka tygodni dochodzić do pełnej liczby 21. I jeszcze jedna ważna rzecz, na którą zachęcam podczas tej gimnastyki, to to, żeby uwalniać swoje ciało od napięć, żeby kontaktować się z emocjami, a tym zajmujemy się podczas tańca. Tańca online, który prowadzę w każdy czwartek o godzinie 20. Już teraz Was na niego serdecznie zapraszam i tam można... W bardzo przyjazny sposób i w bardzo przyjemny sposób pozbyć się napięć, które blokują nasze ciała, skontaktować się ze swoim ciałem, skontaktować się z emocjami, które w nas są, po to, żebyśmy mogli jeszcze lepiej z naszego życia korzystać. Jeżeli macie ochotę spróbować, to zapraszam. Link znajdziecie w opisie do tego filmu. A już teraz zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli. Dzisiaj wprowadzamy myśl. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł, w oddechu łączę ciało, ducha i umysł i z tą myślą rozpoczynamy właśnie od oddechu. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę. Zwróć uwagę na to, żeby stopy były ustawione względem siebie równolegle. Przenieś ciężar ciała do przodu, odblokuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę. Połóż mnie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie. Wciągając powietrze nosem, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby brzuch napełnił się jak palonik. Chwilę wytrzymaj i powoli rozluźniając mięśnie wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech. I do pięciu, wydech, powoli oddychaj, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawo. I żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym punkcie. Aż do momentu, kiedy ciało już obróci się maksymalnie i dopiero wtedy obraca się szybko najpierw głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. Trzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie już stanie to przejść. powoli na matę. wody. Widzę, że pojawiła się Iwona. Cześć Iwono. Teraz do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejone, całą powierzchnią do maty. Palce stóp zadarte tak, żeby pięty uniosły się nad podłogą. I na wdech głowę i pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem otóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy za mnie, oczy. Skup się na ciebie. Cztery, pięć, sześć, siedem, Osiem. Dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, w oddechu łączę ciało, ducha i umysł, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dwadzieścia jeden. Rozluźnij. Przemuś na bok, powoli podnieś. Popij wodę. I uklęknij do trzeciego rytuału. rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie opuśladki i opuść głowę w dół. Na wdech głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu, unosząc w górę klatkę piersiową. Biodra się nie poruszają, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Dech i wydech. Trzy. Cześć. piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, jeden. Pokręć głową, żeby rozluźnić karę. W jedną stronę i w drugą. A przy tym pooddychaj. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstawiając szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana. Wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach. Kierując łokcie na zewnątrz. A głowę opuść w dół. I na wdech umieść głowę. Wypchnij wiodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wejściowej. Wdech. I wdech. Trzy. Cztery. Pięć. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście czternaście piętnaście szesnaście siedemnaście osiemnaście dziewiętnaście dwadzieścia 21. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, rozluźnij nadgarstki. Weź głęboki wdech. Wydech. Zabrać palce i pokroć nadgarstkami w przód. I w tył. Popij wodę. Kawał się na brzuchu do piątego rytuału. Nogi rozstaw na szerokość bioder, palce stóp oprzyj o matę. Możesz oprzeć ręce na łokciach, żeby zaoszczędzić pracę nad garstką, a w wersji oryginalnej oprzej dłonie o matę, przy klatce piersiowej, unieś brodę do góry, podnieś całe ciało i na wdech wypnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz. Broda dąży do ustka, kolana są lekką, jednej i dociskaj. A z wydechem hmm. przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech. I wydech. Trzy. Cztery, Pięć.

Piętnaście szesnaście siedemnaście osiemnaście dziewiętnaście. 20, 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętych, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu, obrzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Się podnieść, popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego połóż się na boku. Nogi wyprostowane, oprzyj rękę na łokciu, ale ramię jest luźno i będzie pracowała noga, która jest na górze. Obie stopy mają mocno zadarte palce. Unosimy nogę i opuszczamy. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I zmiana strony. Usz się w boku, palce mocno zadarte, nogi proste, luźno ramię i pracujemy. Wdech i wydech. I rozluźnij, podnieś się, popij wodę. I połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 60 sekund. Wytrzymaj tak długo jak, jak możesz. Zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawin kość pod siebie, wyprostuj plecy, mocno trzymaj mięśniami brzucha sylwetkę, zaciśnij pośladki, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, oddychaj i uśmiechaj się. dwa, jeden. I rozluźnij. Połóż się wygodnie. Oprzyj głowę na dłoniach. Zamknij oczy. I pozwól, żeby ciało się zrelaksowało. Oddychaj do brzucha. Wypuszczaj napięcie. Ze wszystkich partii ciała, i pomóż im wraz z oddechem się rozluźnić. Zacznij od stóp, następnie rozluźnij łydki, uda, poślad. Rozluźnij brzuch. Odcinek prawdziwego kręgosłupa. Plecy. Barki. Ręce. nieczoła, pójść swobodnie szczękiem i pozwól opaść policzko. Podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę, uśmiechnij się do siebie, wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem, podnieś się. Popij wodę i teraz chwila na gimnastykę oczu. Znajdź sobie wygodną pozycję, taką żeby plecy były wyprostowane, łopatki, ramiona ściągnięte w dół. Uniesiona lekko do góry broda. Blokujemy głowę i zaczynamy pracować. Otrzami najpierw w prawo, jak najmocniej. Spoglądamy na ucho. A teraz w lewo. W prawo. W lewo. Cały czas oddychaj. W prawo. w lewo, w prawo, w lewo, w prawo i w lewo. Pomrukaj. I teraz góra do, górę, w dół, górę, do, górę, do, górę. Dół, góra. I dół. Zamknij oczy, weź głęboki wdech, wydech, otwórz oczy, teraz skosy prawo góra, lewo dół. pravo gora levo dol pravo gora levo dol pravo gora levo dol Prawo góra i lewo dół. Pomrugaj. W drugą stronę. Lewo góra, prawo dół. Lewo góra, prawo dół. Lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra i prawo dół. Zamknij oczy, oddychaj. Otwórz oczy i kręcimy koła teraz z oczami. Zaczynamy w prawo. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Osiem, dziewięć i dziesięć. Pomógaj. W lewo jeden, dwa. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Zamknij oczy, przyłóż dłonie, weź głęboki wdech. Wydech. Otwórz oczy, popij wodę. gimnastyka zakończona. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenia, dziękuję za to, że mogliśmy razem spędzić czas, wymienić się energią. Życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia jutro.